Co? Czemu go nie widzę?
Siemaneczko moi widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali trzy v trzy v trzy. Stawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem i życzę wam miłego oglądania. Aj,
Szkoda, że nie ma Skara z tłumikiem.
ja z tego nie umiem grać z karastumikiem.
Skara z tłumikiem jest przekoks.
Ha, ha, ha. Prawie typ dostał.
Loser. Aldo... trzydzieści jeden.
Dobra, ja to jest jakiś...
Nie wiem, mam taki internet zarąbisty, że ja muszę każdego podjeżdżać na razie.
Jakiś Midas. Midas to mi w ogóle grać nie daje, jak kręcę tar- tu- turtle, a chłop już jest w moim boksie i mnie zabija, no.
No bo ten Midas jest pokczampowy u nas, on jest u nas w teamie.
Mm-mm.
Dobra, do strefy trzeba na high grounda.
Help me, no mo, ja nie wiem, ja kogo ja mam za, za trio tutaj w tej gierce, ale ja mam jakiś debili. Tylko tyle, co mogę powiedzieć.
Ktoś na mnie ląduje, super.
No fajnie, mój ping!
Dobra, chilluję bomb.
No fajnie, ja taki laser dostaję, bo mój internet po prostu przekracza normy działania. Do minusów. Bo...
To ty! Nie, to nie ty. Nie no, podjeżdżany jestem przez dwóch. Bambik, pomóż! Grzanka! No nie, Grzanka. Co za bicie na moich oczach.
Chciałem ci pomóc.
<laughs> Mogłeś mnie uleczyć.
<laughs> Ja nie mogłem.
Ej, to jest mój team, to jest mój team! Ej, dobra, jest git, jest git, to jest mój team.
No ale, mo, ja, ej, ale typie, ja mam takich nieogarów, że moi to giną jako pierwsi. Jakbym ci mógł powiedzieć, to ja tam najwięcej umiem grać. Ja wychodzę, bo to nie ma sensu, jak ja gram z jakimiś cymbałami. Dwoma. To już strzelać nawet nie umiem. Ta aura to udaje z siebie takiego, takiego tego, takiego inwalidę jakiegoś.
Tryharda.
Nie, nie, inwalidę, bo przecież ona strzelać nie umie nawet. A ta jakieś edycje robi i ją trzy razy osłoniłem. No przecież by zginęła jako pierwsza.
Ja nie wiem, no, możemy iść w sumie... Nie wiem, na co możemy iść. Szkoda, że nie ma realistyków tutaj.
Nie! Ja tego nie klikam, bo to jest głupie, ja wiem co to jest.
Co to jest?
Aha.
Realistic dwa v dwa.
A, ty, jednak jest fajne.
Co to jest? dwa w dwa? One są przy...
No.
A to ja nie będę z wami, to nie, to nie ma sensu.
No ale dawajcie, no to chociaż ale poćwiczymy i se pogadamy.
No w sumie.
Ja jestem z Bambikiem, a ty z jakimś... Może trafisz, nie wiem, regeneratorkę, która będzie spocona.
No to dobra, to się cieszę.
Albo trafisz jakiegoś y, bambika ze stawu za friko. O Jezus Maria, dobra, to już nie, nie.
No to pokczam.
Co?
Na co gramy? Na lewe gramy.
No nie, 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 nie! Never Dragon dawajcie!
Co dajemy?
Never Dragon, no i nie wiem co było, ale mam nadzieję, że nie tylko na Tacticala, ani na te nowe. Nie, nie, nie wchodź!
Idźcie wy, idźcie wy, idźcie wy.
Dobra, wchodź, szybko. No nie! Bambik, ty, ty debilu!
Na charge? Pokczam.
Przepraszam, ale ty jesteś z Bambikiem, dobra. Bambik, nie jesteśmy razem.
Let's go. Ścianę dostał.
Dobra, ja się zaczynam pocić.
To jest taki... Ej, ty masz spocucha. Co za spocuch. Fazy mongrral, chłopie. To jest fazy mongrral. Masz mongrala w teamie.
No i się cieszę.
Chłopco ma mongrala w teamie. Ja ci kręcę.
Dobra, to jest mongrral.
Ej!
Ewidentnie to jest mongrral.
Ej, no!
Tak, to jest fazę mongrral.
<laughs>
Ja to jest fazę mongrral. No.
Mam nadzieję, że jak, ej, jak to jest prawdziwe, to ja zacznę e, płakać, bo moim marzeniem było spotkać Face Mongrela.
No co ty robisz, Bambi?
Nie, no to jest mongrral. Co co on robi? Ja pierdzielę.
Ja ci kręcę, co się dzieje? On ma pewnie zero pingu.
No, też mi się tak wydaje, że to jakiś spocuch i tak dalej. A mnie mój własny zabudował.
Zabiłem go! Jest, zabiłem mongrala! Mongrala zabiłem, to jestem w tą grę najlepszy. Ale w ogóle on mi wszystko zedytował i ja tylko w niego zacząłem spamić, bo tylko to mogłem zrobić.
Nie, grzanka, przestań.
No tak porobić.
Nie, spadnę. A ty, ty nie żyjesz, czy żyjesz?
Nie no, ja zabiłem fazę Mongrala.
Ale ty ode mnie takie oro dostałeś i spadłeś.
No tak.
Dobra, dostał trochę. Ale kocham tą pompę.
A ja jej nienawidzę.
Nie. Nie, nie.
<laughs>
No co ty?
No ja... <laughs> Nienawidzę tej bomby.
Daj Bambik Snipe.
No fa... Ej, ale jak Bambi przecież nie żył?
Nie no, ja zabiłem fazę, ja zabiłem fazę mongrral i siebie.
Bambik żył.
Tak, ale jak przecież jak cię zrzuciłem?
No, no tak, a ja się z, pod jakąś budowlą zbagowałem.
No to fa...
Kontrola playa.
Dobra. Ten mongrral to jest gówno, a nie mongrral. Jakby to był mongrral, to by...
Ale, <laughs> ale ja mu dałem, ale ja fa- Mongralowi dałem dwieście i mongrral nic mu zrobił.
A, no jak? Nie, no to jest fazy mongrral. To jest mongrral. Nie, no to musi być mongrral, on się śmieje. Aha.
Nie, ja się poddaję.
Nie.
O fuck, I must...
Dobrze, nice.
No ale Boże, jak ty ma, I ma Boga i jeszcze się chwali. Jeszcze się cieszy. Ja chciałem, ja chciałem z takim grać bez przerwy. Fajnie, a mój to jeszcze mnie sam zabudowuje.
Aha. <laughs> Chłopco Mongrala zabił. Drugi raz. Kontrola playa pewnie powiedział.
<laughs> Easy. Ej, ja jestem lepszy niż ten mongrral, tylko tyle wam mogę powiedzieć.
Ja go zapraszam do znajomych. A nie, on jest na kanale gry.
Czekajcie, nie, nie bijcie. Hello? Nie, on, on nie chce, on nie przyjmuje zapro.
Jest w moim boksie. Pewnie jest... No mówię, że jest faza mongrral.
On, on ma, on ma napisane, że nie przyjmuje on zaproszeń.
Ej, help. On jest u mnie. Ej, a to ty jesteś żona. Aha, nie mogłem... A to jest... Jezus. Kurczaki, pieczone, kurczaki, kurczaki.
Z maka, oh yeah, oh yeah, oh, oh, oh. Oh yeah, oh yeah, eh, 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 oh, oh, oh. Oh yeah, oh yeah, eh, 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 oh, oh, oh.
Przestań.
Ale będzie cringe'uwa na odcinku.
Dobra, nie ciesz się. No, u mnie jeszcze będzie to.
<laughs>
Ja cię kręcę, nie umiem budować. No u mnie jest w boksie. No jak on to robi? Zero pingu chłop ma. Nie wiem.
Nie wiem, ja kogoś z was podjeżdżam.
Fazy mongrral.
Czekaj, to się nagrywa? To się nagrywa. PogChamp. To się nagrywa.
Wy macie jakiegoś wina?
Co? Mamy jednego. Bambik zrobił.
A, o.
Czemu wygramy takie śmieszne?
O Boże, ja mam charge'a, to, to ja już leżę? To...
Ale ja lubię czar. No ale że wy macie high ground, super. High ground na początek, super. Gdzieś jakie spocone dzień. Ja ci kręcę spocone do dziewięćdziesiątki, by the way.
Typie, to ja jestem.
Nie, no jak? Ej, jak ty nie trafiłeś w charge'a?
Ej, to jest fazy mongrral, no nie wiem, no.
Moje marzenie się spełniło, żeby zagrać z mongrralem.
Ej, weźcie! Pomocy!
Ja się śmieję.
Gdzie ty jesteś?
Nieważne. Aha, dobra, już wiesz.
Nie wiem, ja, ja, mnie tam ciężko, żeby ci znaleźć będzie. Ej, halo? Ej, ja mam jeszcze przyjaciół?
Wy mnie szukacie?
Czy... Ja jeszcze mam przyjaciół, czy nie?
To jest mongrral.
Moje marzenie się spełniło. Miejmy nadzieję, że to jest prawdziwy mongrral i to, że to jego drugie konto, bo jak to jest jego drugie konto i ja zagrałem serio z mongrralem. Ale nie no, klawiaturę było tak nawalać, czy tak nawalał w klapkę. Wydaje mi się, że to mógł być face mongrral. Easy. Dałem zasek ci. Dobra, po kewie ma.
Nie, no on wszystko mi podmina za pierwszym razem, to jest mongrral.
<laughs> Wow, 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 wow. Bye, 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 bye. Za dużo TikToka się naoglądałem dzisiaj już. No, ej, a Glutek gra? Jeszcze? Czy Glutek wyszedł?
Ja mam ze dwóch.
Aha. Ej, a gdzie ty, Bambik, jesteś? <laughs> Ja pierdolę.
Nie, no to jest pazy mongrral, patrz. Nie gram z nim.
Chodź, dokończymy to tylko i ja wrzucam na i to. Nie no, odcinek nazwę Zagrałem z Face mongrral.
Na, nasza perspektywa wygląda tak, że on nam wszystko podmienia, jesteśmy w jego boksie, on nam wszystko podmienia, daje nam bułę i wszystko.
Ej, wiecie, że ja to też dużo robię?
Nie, dobra, nie gram, ja...
Boże, ja mam tą najgorszą pompę w grze. Fajnie, typ co mi przez tekstury przechodzi. No, ale ja nienawidzę tej pompy, za dwadzieścia ci walę w heada. To po pierwsze. <laughs> Jeszcze ci uciekłem! Ale... <laughs> Czyżby ja ci jeszcze uciekłem? Fe- dobra. Jaki ten mongrel dobry. Ej, ten typ jest kozakiem, co nie?
A mówiłem, że porobię mongrala.
Jestem.
O, ho, ho, jaki ha!
Bambik, weź mnie tu ulecz.
Brawo! Family friendly.
Bambik, chodź, chodź. Bambik, chodź. Tutaj, otwórz. Otwórz. Otwórz!
Co się dzieje?
O nie, to źle wygląda.
Ale no nie, no nie, co on robi?
Bijemy się. Zaraz.
Nie, nie.
No to na pewno mongrral. Bijemy się? Czy nie dzisiaj?
Ja zaraz wbiję na kanał gry. Chodźcie na kanał gry.
Dobra, ja wbijam. Hello, mongrral.
Hello?
Uh, really mongrral?
No, I'm not a real mongrel.
Oh fuck. Ty powiedział, że nie jest prawdziwym mongralem.
Ej, go to nie ma. Aha.
Ej, to nie jest prawdziwy mongrral. A mój angielski wynosi minus, a ja nie umiem się z typem pogada- dogadać.
Ja umiem.
Gram solo!
Ja umiem angielski.
Dobra, gram solo.
Aha. Wchodzimy do, ce- do centrum.
Hona, Hona solo! Porobię was. Fajnie. Ciul z tym! Samemu nie umiem, bo na dwóch jak mnie zacznie spamić kretynów, to to się nie da.
Dobra. Powrót do centrum.
Yy, siemanko, peace yo, widzowie.
Powrót do centrum.
Nara!